Dlaczego apostołowie spytali ze zdziwieniem, któż może być więc zbawiony, gdy Jezus stwierdził, że wielbłąd ma większe szanse na przejście przez ucho igły niż człowiek bogaty na wejście do Królestwa Niebieskiego? Czy ich zdziwienie nie powinno dziwić? Czyżby nie słyszeli wcześniej, jak Jezus w różnych innych naukach nobilitował ubogich? Czy nadal żyli żydowskim utrwalonym przekonaniem, że finansowe bogactwo człowieka jest oczywistym znakiem Bożego błogosławieństwa, a takowa bieda to tak samo jasna oznaka, że człowiek coś przeskrobał, więc Bóg wysyła go do kąta? Jest to możliwe, wszak Ewangelia w wielu innych miejscach ukazuje oporność apostołów. A może pamiętali o Jezusowej rewolucji w tej kwestii, ale zorientowali się dzięki temu, że również nie nazbyt zamożni ludzie zbytnio przywiązują się do myślenia o dobrach tego świata. Być może jedno nie wyklucza drugiego. Możliwe, że nieśmiało zaczynali łączyć kropki. Ewidentnie jednak byli zdezorientowani. Już pewnie nie wiedzieli, jak Bóg może uczynić zarówno biedę, jak i bogactwo, zarówno karą bądź próbą, jak i czymś błogosławionym po prostu. Jezus, który zapewne znał ich myśli, odpowiedział na ich zdziwienie bardzo znamiennie, mówiąc: po ludzku rozumując, jest to niemożliwe, lecz u Boga możliwe jest wszystko. To genialna odpowiedź, która podsumowuje cały szum zrodzony w apostolskich głowach, gdziekolwiek biegłyby myśli najbliższych towarzyszy Jezusa. Po ludzku rozumując, jeśli bogaty ma trudność z wejściem do nieba, no to biedny na pewno ma łatwiej z racji samej swojej biedy, no nie? Po ludzku rozumując, jeżeli Jezus polecił rozdać bogatemu młodzieńcowi cały jego majątek, to i Zacheusza powinien poprawić, gdy ten pod wpływem nawrócenia oświadczył, że rozda tylko znaczną swego majątku część. Po ludzku rozumując, jeżeli Jezus mówi, kto nie jest przeciwko wam, ten jest z wami, to nie może gdzie indziej powiedzieć, kto nie jest z wami, ten jest przeciwko wam. Po ludzku rozumując, jeśli nasze dobre uczynki mają pozostać w ukryciu, to nie możemy jednocześnie chcieć, by ludzie widzieli nasze dobre uczynki i chwalili naszego Ojca, który jest w niebie.
Po ludzku rozumując, jeśli Jezus nauczał, byśmy hojnie się dzielili i dawali tym, którzy proszą, no to nie powinien odmawiać człowiekowi, który przyszedł do niego i nalegał, by Jezus przekonał jego brata do podzielenia się z nim swoją majętnością. Po ludzku rozumując, myślimy, myślimy prostymi, a wręcz prostackimi antynomiami, gdy zaś słyszymy pozornie sprzeczne zalecenia, trzeba nam zwykle więcej czasu, by ujrzeć tę pozorn- pozorność. Słowo wpada bowiem do głębi naszego ducha i tam dojrzewa, a człowiek nawet sam nie wie jak. Jakim niby sposobem mamy być jednocześnie szlachetni jak gołębie i roztropni jak węże? Twarda jest to mowa na sam chłopski rozum. Jezus głosi pozorne sprzeczności, każąc nam odbijać się od jednej do drugiej, aż w jakichś jeszcze innych jego słowach wyłapiemy w końcu środek, sedno pomiędzy tymi mm, sprzecznościami. A dążymy do uchwycenia tego sedna, ponieważ w duchu wiemy, że nie są to faktyczne sprzeczności, ale paradoksy kierujące ku temu, co naprawdę się liczy. No weźmy takie dobre uczynki. Oczywiście nie mamy się z nimi obnosić. Ale celem nie jest też obsesyjne ukrywanie się z nimi. Dobro pozostaje dobrem, gdy jest ukryte w Bogu. To znaczy schowane przed ludzkim lękiem, a jednocześnie przed żądzą chełpienia się. Nie mamy się lękać czynić dobrze, ani się z tego powodu pysznić, bo jedno i drugie pozbawia dobro jego wartości, sprawiając, że nie jest ono owocem żywego drzewa, ale bombką na sztucznej choince. Jeśli bowiem wiemy, że Bóg jest miłością, a nasz dobry, zrodzony z czystej troski o bliźniego uczynek to zarazem malutkie naśladowanie Boga i oddanie Mu chwały, wówczas działamy prostolinijnie, lecz trzeba nam odwagi, by tę prostolinijność być gotowym okazać. Ma być po nas widać, że większa jest radość z dawania, aniżeli z brania. To też, czy ludzie patrzą, czy nie patrzą, szerzmy wokół siebie tę miłość i nią świećmy, a ewentualni świadkowie rozpoznają, że to światło świeci, by oświetlać, a nie po prostu błyszczeć. Że to światło wskazuje na źródło spoza tego świata, bo nie żąda rozgłosu, ale pragnie inspirowania innych do tej samej prostoty serca.
Najpierw zatem musimy nauczyć się postawy ukrycia, by następnie zyskać radosną odwagę do zdrowej tego manifestacji na zewnątrz. Jezus dodaje nam tej odwagi, mówiąc, że jako Jego uczniowie zamieszkujemy na pozornym marginesie tego świata, lecz w istocie jest to góra. Nie może się ukryć miasto położone na górze, więc jeśli nie może się ukryć, zróbmy wszystko, by nasze nieuniknione wyróżnianie się było dla świata ożywcze, zdrowo intrygujące, by było solą, która zachowuje swój smak dzięki duchowemu trwaniu w Bogu, a która zwietrzałaby, gdybyśmy <clears throat> na całego poszli z małpim pędem i ochoczo naśladowali widoczne trendy panujące na świecie. Jak więc połączyć miłość z odwagą, cnotę z ze swoistym sprytem? No, po ludzku rozumując, <laughs> jest to niemożliwe. No, ale Bóg tak w człowieku działa, że i tego można się nauczyć od Niego. Jak zostać zbawionym, skoro bogacz do końca życia może się łudzić swoją niezależnością i obnosić z chciwością oraz pogardą, natomiast biedak przez nienawiść do burżujów, e, zawiść oraz zafiksowanie na niespełnionych ambicjach również może się nie przełamać. No, biedny, biedny zapewne ma trochę łatwiej, bo jego bezsilność szybciej potrafi mu uświadomić to, co prawdziwie cenne w oczach Boga. Szybciej taki biedak może się na Boga zdać. Skoro jednak bogaty ma o wiele trudniej, no to czyż nie będzie to tym większa radość w niebie, gdy ów bogacz otworzy się na Boga i podejmie ten parad- <clears throat> paradoksalny trud, przepraszam, paradoksalny trud wyrzeczenia się tego, co zgromadził. I nie mam tu na myśli e, konieczności natychmiastowego rozdania całego swego majątku. Wszak sam Jezus nie uczynił tego uniwersalnym, sztywnym e, przykazaniem. Chodzi o stan ducha, w którym bogacz czy niebogacz uświadamia sobie, <clears throat> że zdobyte dobra materialne no, nie zaspokoiły, nie zaspokoiły jego najgłębszego głodu egzystencji i się wcale na to nie zapowiada w miarę kolejnych y, tego typu zdobyczy, więc <clears throat> gotów jest nie zaciskać ich tak bardzo przy sobie, a zaczyna odnajdować większą radość w dzieleniu się i radowaniu bliźnich, choćby dzielił się stopniowo, a część budżetu przeznaczył na utworzenie jakiejś, powiedzmy, fundacji. Wszyscy znający historię o Abrahamie dobrze wiedzą, że nie chodzi o pobieżnie rozumiane uśmiercenie tego, co w naszych oczach najdroższe, ale o gotowość tegoż uśmiercenia, ponieważ sam ten stan ducha uśmierca do końca to, co i tak w nas konało, a w zamian otwiera nam perspektywę pełniejszego życia, gdzie radujemy się ponownym ujrzeniem, że Bóg jest Bogiem, ludzie to ludzie, no a przedmioty to tylko przedmioty. Najczęściej jest tak, że gdy gotowi jesteśmy stracić to, co dla nas najcenniejsze, no najczęściej Bóg i tak daje nam to zachować, ale wskazuje na to, co jeszcze ważniejsze, choćby dotyczyło to właśnie tego, co mieliśmy stracić. W końcu, gdy człowiek, powiedzmy, ociera się o fizyczną śmierć, uprzednio zaniedbując rodzinę i pędząc tylko po szczeblach kariery, uświadamia sobie ze zgrozą w tym momencie, na tej krawędzi, że nieomal stracił wszystko, ale Bóg wskazuje jego sercu, co w ten sposób by stracił. Nie pieniądze, nie kolejne imprezy, nie nowe samochody, co tam, to spikuś, lecz właśnie tę rodzinę i chwile z nią spędzone. Realna wizja utraty całości wskazuje, co tak naprawdę w tej całości się liczy. Po ludzku rozumując, chodzi niby o pozbycie się pieniędzy, ale przecież wiemy, że jeśli nie będzie to uczynione z miłości, pozostaniemy czym? Niczym. Po ludzku rozumując, musimy bezmyślnie odbębniać to czy tamto, tak starotestamentowo, stronić od tego, lgnąć do owego, ale wszystkie oschłe instrukcje pozostają bezużyteczne, jeśli nie mają duchowej mocy do wyrywania nas z pozorów i zbliżania nas do centrum życia, miłości i prawdy, które są w Bogu. Chrystus daje znać, że pełne, po ludzku bezinteresowne dobro jest nagrodą i duchową korzyścią samą w sobie, a otrzymywane z niego sercowe zaliczki ziemskie to przedsmak pełnego poznania Ojca. Nie wykonujemy nakazów prawa, byle odhaczyć techniczne sprawy i liczyć na jakiś po ziemsku rozumiany smakołyk w zamian za grzeczność. Owszem, jesteśmy posłuszni i uczymy się odnajdować w tym posłuszeństwie radość. Jest to jednak podobne do dziecka, które chce uradować tatę, a nie do pracownika, który włazi szefowi, szefowi w cztery litery, bo chce po prostu podwyżki. Nie? W pewnym sensie też jesteśmy pracownikami, ale e, przypowieści o winnicy miały inny cel. Inny cel. Nasze dobro, nasz zysk, nasza korzyść.
One leżą we wdzięczności i pragnieniu dobra dla wszystkich, bo tego też chce Ojciec i w ten sposób świecimy Jego światłem. Człowiek liczący na własne zabiegi tylko i własny rozum upadnie. No. Po ludzku będzie rozumować, po ludzku będzie działać, a Chrystus wskazuje każdym swoim słowem i każdym czynem, że w Nim jest ratunek pochodzący od Boga, który może wszystko. Może nas zbawić od naszej niechęci do własnej ograniczoności intelektualnej i sprawczej, zbawiając do tego, żeby przepływała przez nas Jego nieograniczona siła miłości. Nieograniczona niczym, no tylko naszą opornością. Możemy znajdować radość, która będzie pogodzeniem pragnienia i posiadania, czułości i odwagi, miłości i prawdy. Możemy czymś dysponować i cieszyć się tym właściwie, ale nie fiksować się na narzędziach. Możemy z każdego danego nam daru, tak zdolności, jak i pieniędzy, uczynić źródło darów dla pozostałych, a nie narzędzie chłosty. Po ludzku rozumując, jest to niemożliwe. Bo chociaż mój rozum teraz to opisuje, sam z siebie nie zrozumie stanu ducha, w którym działa Bóg, czyniąc to możliwym.